Siemano widzowie, z tej strony ITRIX, a dzisiaj sobie robimy filmik z Fortnite'a, ale będziemy mogli używać tylko tej nowej broni laserowej, więc wy zostawcie lajka i suba, a my lecimy z rundeczką. Dobra widzowie, my sobie lecimy tutaj, kupujemy broń i idziemy do jakiegoś typa. Dobra, ja już wyskakuję. I spadamy tam. Potem jak już będę miał tą broń, to się przeniosę na ten statek i zobaczę, że coś tam jest. A potem na tą świątynię. Widzę, że nie sam tutaj lecę. Chyba. Jak ktoś tutaj ze mną będzie lecieć, to mam mega lipę. Dobra, widzowie. Bo słyszę typa. Dobra, wynajmę z tego tamtego typka, to wiecie. Ej, dobra. Dedu. Aha, to nawet nie ja go zabiłem, tylko ten robot. Fajnie. Dobra, weźmy ten budulec i złoto. I chodźmy na tą wyspę i się jeszcze uleczyć muszę. Po co mi to ammo? Dobra, widzowie, idziemy dalej. Pięć łapek w górę i wezmę jakiegoś innego youtubera, żeby ze mną nagrał taki odcineczek. My już prawie jesteśmy na statku. Dobra, jesteśmy na statku. O, bumerang bardzo kusi. Coś do leczenia muszę znaleźć. Potka mi się teraz nie przyda, to też nie. To mi się przyda. Aha, dobra, amosa wezmę. I... Oj, widzę tam typa. Tam daleko. Lecimy do niego?
Nie, on ma pompę. No i dodamy. On miał koronę? No nie. Dobra widzowie, jak przejdę chociaż raz do top dwadzieścia z tylko tą jedną bronią i czymś do leczenia, to musicie zostawić łapkę w górę. Tamten typek miał koronę. Ale gdybym miał tą pompę, no to może bym go pokonał, nie wiem. Dobra, to lecimy tam. <laughs> Dobra, skaczemy i lecimy. Obym jeszcze jakiegoś typa z koroną spotkał. Lecimy sobie. No nie, no i postawiło nam tu lotnię, bo lecimy obok tych budynków. No to super po prostu. Co jest? Nie, nie, nie. Dobra. No nie, no i ktoś to już wynajmie. <laughs> Tuku, tuku, ti, tuku, tuku, tata. Let's go, widzowie. No sorry, no ale musiałem z tego skorzystać. Żeby wziąć od niego ten pistolet. A to wywalamy. I pijemy potkę. Dobra, weźmy sobie autko lub coś. Nie, w sumie to pojadę se tam te, do tamtej świątyni. siedemdziesiąt siedem graczy.
Typ. I śpi. Wezmę jego ammo, żeby amunicji ludzie nie mieli. Tutaj ktoś był. Tutaj też ktoś był. Oj, czy to jest typ? Nie. Dobra, skampmy se tutaj na jakiegoś bambika. I czekajmy. Dobra, to ja myślę, żebyśmy sobie poszli teraz na ten bezładny brzeg. No, trochę daleko to jest ode mnie. Czekajcie, ja se tutaj wyposażę, żeby to tak było. Dobra. Oj, i my mamy typeczka. I dostał. Oj, i leży. A on nam namierzył kolejnego. <laughs> Dobra, to klepiemy się z tamtym. I leży. Wszyscy w czwórkę leżą. Roz... O, jeszcze ktoś? Trzeba na niego tam. Teraz by mi się jakaś snajpa przydała, ale mamy challenge. Tam jest za daleko. Dostał osiem. Tak na daleko możemy ich se robić. Typy z kartą nas nie interesują teraz. I gdzie on jest? Tam. Yy, on mi tu wyrzuca rzeczy. Oj, i leci do nas.
Dobra, dostał dużo. Dobra, i leży. To jest mój... Yy, ja mam cztery fragi, a bot ma jednego. Czy jeszcze kogoś on tam nam wypatrzy, czy nie? Bo ja już nie wiem. Dobra, to już chyba wszyscy wokół nas. On mi co chwilę tą amunicję wyrzuca. No dobra, to idziemy tam, czy tu kampimy, bo ja nie wiem. Chyba kogoś tutaj słyszałem. Gdzie on biegnie? Ej, bocie, chodź do mnie. On do kogoś strzela, czy co? Wiem, widzowie, że to jest trochę nudne, że tak się błąkam po tej wyspie. Ale boję się, że ktoś mnie za chwilę na blisko podjedzie. To jest typ? Tam? Nie, to była jakaś budowla. Czy oni tutaj gdzieś mają trampolinę? Ej, bo oni trampoliny nie mają, to na statek, szybko. Eee... Dobra, widzowie, strefa za chwilę nas. I czekam na mojego bota. Weźmy sobie to złoto. To nam się przyda. Bocie, chodź tu. Dobra, ja już idę tam. Ale soksiorby mi, by mi się teraz przydały. Ej, no zrobimy tam i będą soksiorby. Dobra, bot leci z nami. Ja mam wywalowane, czy to będzie epickie, czy rzadkie. Bo nawet chyba z rzadkiego soksiorby wypadają. Szybko tam podjedziemy.
I skampimy se. Dobra, czekamy, aż nam to się zrobi. O, i zaraz będzie top dwadzieścia. Um. Potem wsiadamy na motor i jedziemy se tam, gdzie wyznaczyłem. Dobra, nam się to zrobi. Wezmę sok siorby, napiję się i wezmę kolejne. Dobra, weźmy amunicję, żeby oni nie mieli. I wsiadamy na motor. A w sumie wszystkie potki do leczenia się przydadzą. Wszystko co do leczenia, bo to nie broni, ale się i tak przydadzą. Ty prowadź, ja będę wrzeszczeć na przechodniu. Dobra, to jedziemy do tamtego znacznika. Mamy typa. Tylko gdzie? A nie, bo to nie typek. Skąd on do nas? Dobra, nie wiem. I gdzie mój motor? Aha. I motor nam znikł. Dobra, weźmiemy sobie ten. Mam nadzieję, że nie odebrali ci prawka jak mnie. O Boże. Co on tu pisze? <laughs> Mu odebrali prawko. I mamy typa. Dobra, leży. Bot ma drugiego fraga. I szybko na tą mega wyspę śmigam. Po sok siorby i po ammo, żeby im zabrać.
No nie, to jest daleko. No ja tam już raczej nie zdążę. Oj nie, jednak zdążę. Tylko gdzie jest mój bot? On tam daleko jest? Bo ja mam problema, bo niech on tu szybciej idzie. On tędy idzie? Dobra, jest mój bot. I... Ej, nie gadaj, bo tutaj jest takie coś kozackiego. A nie, to nie tu. A szkoda, bo jakby nikt tego nie otworzył, to by fajnie było. Ej, dobra, tu ktoś jest. Teraz trzeba zobaczyć, gdzie on tutaj siedzi. Tu jest. Dobra, leży. A, tam giełka teraz się mi przyda. Nie? Ten filmik, widzowie, trochę trwa. Nie będę marnował soksiorbu. Wezmę tą giełkę. Wszystko byle się uleczyć. I po co ten typek to tu postawił? Dobra, ja sobie biorę ammo, y, to znaczy no ammo i no niemożliwe, że soksiorby z tego nie wypadły. Oho, dobra. Ja idę na dach tego, żeby zwabić rybki.
Najpierw to zniszczę. I idziemy. Oj, ktoś tutaj idzie. Niech tylko tutaj wyląduje. Czemu? Co, on nie chce tych legendarek, czy co? Dobra, idziemy sobie tutaj na dach. Bo słyszałem, że ktoś tutaj wchodzi. Top dziesięć. To widzowie, zostawiacie lajka. A gdzie jest typek? Boże, ja się przestraszyłem, że już to, to, to był ten typ. Typ on tu wleciał, czy nie, bo ja już nie wiem. Ja tutaj czekam i tam gdzieś to se na obok cydadle polecę. Zawsze lubię tą miejscówkę. A nie, cydadle już tam dawno jest. O dobra, tutaj do aury. Też mega lubię tą miejscówkę. Oj, i widzę dwóch graczy. I nie ma. Ale gdzie jest? Oni tutaj są, więc ja lepiej będę ostrożny. Widzę, widzę go. Dobra, tamten se poszedł. A ja szybko muszę zmykać. Co tamten? Oj, widzę go. Dostał dużo.
Dobra, ja se podejdę tutaj za to drzewo. Iść do niego na blisko? Nie, bo on mi jakąś pompą zrobi. To tędy. Dobra, let's go. Oj, słyszę, słyszę typa. Dobra, top trzy widzowie. Idziemy w to samo miejsce. Hmm. Jedyne, czego teraz nie chcę, to żeby jakiś typek tutaj przyszedł i mnie pozamiatał. O, mam sok siorby, fajnie. To się tego napiję. Oj, oni tam się leją, dobra, ja se tu wejdę. Top dwa. Gdzie jest ten typ? O, tutaj jest. Zdradził samego siebie. Tutaj jest tylko... Dobra, bo ja tutaj zaraz... Mnie strefa za chwilę pochłoni.
Top dwa nadal, a ja nadal nie wiem, gdzie on jest. On jest tam w strefie. To ja zaraz to wygram. Gdzie on jest? I gdzie jest mój bot? Hmm. Dobra, dawać go. Let's go, widzowie. I mamy wina. A jeśli wy chcecie więcej takich superowych y, filmików, to y, zostawcie lajka i suba. Dobra, ja z wami kończę. Pa, pa.